To the arena.
Jaki Ivern znowu? Co jest z tymi Ivernami? Czemu ma w ogóle tych...
E, nie jest mocny, ja bym nie powiedziała.
Wow, jaka sera...
Kurde, może Lulu wezmę.
Jaka Serafina ładna.
Nie wiem.
Ona trochę jak Soraka wygląda. Już nie no, Soraka to ma tego roga.
No, nawet spoczko.
<laughs> Ty tą rękę tak wyciągasz, a pewnie za kadrem się tam żółwika przybija. Tą drugą. <laughs> W ogóle chcę to ulepszenie, że dajesz Exhausta i Ignite'a.
O kurde.
To jest najlepsze. Ej, my pierwszy raz to po prostu nie graliśmy jakiegoś randoma? A D carry i support? Albo A D carry i dżungla?
Nie, nie wiem właśnie, ale ja... No nie wiem.
Rzuciłeś temat i teraz nie będę mógł spać, nie? Będę kminił, jak to się zaczęło, nie?
A ja się też tak za- za- zastanawiam, ale mi się wydaje właśnie, że to było z tym Teemo na topie. <laughs> Ja takie mam przeczucie. Bo to mi się takie...
No to może ja dżunglerem byłem.
No właśnie nie, to, to było strasznie dawno temu. Ja nie umiałam grać wtedy. Ja myślę, myślę, że ja dobrze grałam tym Teemo na topie? Ja nie wiem, ale ja to pamiętam tak, że to jeszcze były te czasy, co się grało dwóch na topie, jednego na midzie i dwóch na bocie. No nie, że nie zawsze się pikowało dżunglę, tylko niektórzy se brali na przykład ten podwójny top lane i
Nie no, aż tyle to my się nie znamy.
no ja.
Nie. Chyba już ludzie wiedzieli, jak grać.
Ale ale nie chodzi mi, że w pierwszym sezonie, bo ja nawet nie grałam w pierwszym. Chodzi mi o to, że, że jak się zaczyna i się jeszcze nie ogarnia tej gry, to nie ogarniasz tego, że jest dżungla na przykład, że masz ich na dżunglę.
Nie. Aha, chodzi ci, że tego.
No i ja pamiętam coś takiego, że był ten podwójny top lane. Ale nie wiem, jak to się stało. <laughs> Bo może to było właśnie z tym, co ci mówiłam.
Ja akurat mam kurde szczęście do takich graczy dziewczyn.
Ale... <laughs>
Strasznie duże normalnie.
A ja właśnie, ja miałam, Jezu, ja sobie tak po prostu jedną babkę dodałam e, po grze, bo miała damski nick. Renewa miała, znaczy nie do końca, ale taki damski. No i y, się zapytałam, czy ze mną pogra i w ogóle. I później to się przerodziło w taką przyjaźń, kurde, chyba z sześcioletnią.
O.
Ale na końcu się pokłóciliśmy i koniec. <laughs> Przypał.
O, o. Ale przyjaciele to się tak raczej nie kłócą. Albo jak to musiał, nie wiem co.
No ale nie, bo to wiesz, nałożyły sprawy.
Mam ją! Dobra. One target. One target.
Tak, target. O Jezu, ja zabiję.
Proponuję przerwę na śniadanie.
Ja sobie biję tu dziko.
Nie, nie złapałem. Trzeba splashować.
Gdzie, gdzie tu heale są?
O kurde. Majonez.
Ha!
Good job, good job.
<laughs> Back in time.
Myślałam, że będzie ciekawie.
Hmm. Po doskoku extra movement speed. Podoba mi się.
A ile jest w sumie ten skin? Fajny, dawno nim nie grałam. On taki się mi właśnie ze starymi czasami kojarzy. Jak to były jedne skiny do Vayne.
No w sumie.
Arclight i ten. I jeszcze, aha, ta arystokratka brzydka, ale ja mi w ogóle...
Ja cię chyba nawet z tym skinem tak kojarzę z Wayne, że jak ty to... Jeszcze wtedy bez chromy, ale...
No. No, no, nie było.
Dawaj, póki nie ma drzewca. Oj, ale mi odsunęłaś.
Myślałam, że kurde nie pyknie, nie?
O, ja mu zabiorę jedzenie. Ha.
Początek mamy dobry, ale zawsze się później coś pierdoli. <laughs>
Oj, nieprawda. To są tylko te bliżej niewyjaśnione sytuacje <laughs> kryzysowe.
O, nieprawda. No, zdarza się i tak.
Nie idę tanki bardziej. W sumie dobrze, że mogę się bardziej tanki. Ja wolę być bardziej tanki. Nie mam dobrych paluszków do grania asasynami. Chociaż najwięcej styli na baronie mam Kazikiem, więc asasynem. Cześć, że mam y, kradzież barona Braumem? <laughs>
O kurde.
To jest dobre. Podszedłem już tak, wiedziałem, że pogrzeję, zwalnę ulta, zabrałem barona. Wszyscy well done, jeszcze uciekłem. <laughs>
<laughs> Na co myśmy gra? Co to? Aha, Swain.
A smoków ile trashem zabrałem, to Jezus, to już w procentach liczyć. <laughs>
Junglerzy go nienawidzą.
Ten jungle znalazł sposób, jak kraść smoki. Uwaga na Ekko, bo on zaraz ultuje. Musielibyśmy chodzić.
Nie ma farmy, źle zrobi. Aha, nie ma.
Mama. Widzę tą duszyczkę jego. O, dobra.
Idę po roślinkę.
Dobra, to ja się będę tu z kolegą bawił.
O, mam tego.
<laughs> To od razu.
Co robi? Jakiś upośledzony jest?
Prosto.
Ja nawet nie chciałam ultować, żeby go nie poniżać. <laughs> Co to było?
Co oni mają? No tak tacy tankowaci dość kim są. No mam taki przyjemny skład, taki, że nie ma zbyt dużo postaci.
Przynajmniej teraz Mordekaiser nie będzie mnie wciągał do ulta. <laughs>
<laughs> No, nie mają za dużo postaci, żeby ten, żeby mnie tak one-shotować.
Ten plus.
No, i to.
O ty.
O kurde, co to było?
No to wymiana.
Się chłop zabił.
O nie.
O nie! <laughs> I to było przykre, nawet nie wiem. <laughs>
Jeju, jak easy.
Zdarza się. Easy, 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 easy.
Co tylko przez to, że ten, ta gra ma system rankingowy, to będzie bardziej popularny niż normalnie by była.
Znaczy,
W ogóle kiedy ja z tego drewna wyjdę?
zapomniałam przeczytać.
To jest jakieś niesprawiedliwe. Mam ponad tysiąc punktów, jestem dalej drewniany.
Ja nie wiem, może tysiąc trzysta.
No nie, najgorsze ten. Weźcie mi te psy.
Co ja jakoś, kurde, nie wiem, jak ty to robisz.
One jak tylko mnie widzą, to się na czerwono świecą.
Nie, ja pierdolę.
A i o ja nie na tego skoczyłem. <laughs> Cofuję. No i patrz, no nie. Bardzo źle, dobrze, że ją ubiłaś. Aha.
Jakim cudem? Co? Co to było?
One mnie przez całą mapę goniły, no co?
To są tacy szybcy, wytyfy.
Co te psiaki takie wściekłe? Ja nie chcę. Dawaj, Eko, ograsz to. Dobra, nie ograsz, bo jest zatankowny. Chociaż może jakby teraz coś ty... Wypaliło go chyba. Czy wyszedł?
Eee.
This fighter can do it all. Here she is, Samira.
Jako pierwszy?
No, nie ma kogoś. O ja pierdolę, co to było? Fajny damage.
Aha.
And we're back in five, four, three, two, one.
Nie miałam kupić. Ja zapatrzyłam. Co oni tu mieli w ogóle? Na tego diabła.
Set najlepszy. Jeszcze raz. O kurde, o kurde.
Czemu ty się na to wpierdolił? Co to było? O lol.
Is just me, or is it
No co? Czemu jej nie widać?
Our winners are
Kurde, mam dobry upgrade. Same dobre.
To zła kolejność. Zapomniałam, co miałam kupić, że...
Dobra, na razie cofka.
Czekałem.
Wydaje mi się obi na początku. Jeszcze raz uważaj na eko.
Perfect round win.
Elo melo, elo melo. Się rzucili, kurde, jak na frytki i kolenie.
Nie, tak mam. Ale jak ja mam to ulepszenie z Conquerorem i Lethal Tempo, to to jest chory ten Jax. Nie, że się leczę, to jeszcze napieprzę jak wściekły.
On the Rings of Wrath, we've streamlined the shopping experience for your convenience. All right, break's over. It's fighting time. Naafiri and her pack are ready to fight.
Nie, ja, ja nie wychodzę, na to na mnie widzą. Tamten się na czerwono świeci.
No kurde, każdy się na czerwono świeci, ty mnie nie denerwuj.
<laughs> Ale ja mam traumę tych dogów.
Ja nie chcę tam iść też. O nie, zobaczyli nas. Gówniarze. Co to było?
Ta Samira może po środku biegać i nic jej nie zrobią, nie?
O nie, już myślałam, że koniec będzie. Co mi się stało?
Czemu ona ulti Yasuo odpaliła?
Ja nie wiem, co mi się stało na przykład.
Fajna ta postać taka, zbalansowana. No tylko oni zostali, no to drugie miejsce.
He already died once, so he's got nothing to fear. Rising up into the arena.
Nie, to mnie...
Chyba trzeba agresywnie znowu, bo przecież...
No jak agresywnie, jak ja tu mam stuna na stunie. No nie, się to mnie wzięło. <laughs> Haha, lol.
Dobra.